It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast. Oh, I'm optimistic as the days go past. Oh, opportunity is here for me. So come along and take a look, because I want you to see. Yeah, the world is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it. You can take it over. You can make your tomorrows what you want them to be. You got the power in your hands to shape your history. You gotta take it up a level and go up higher. Put more fuel in the tank and turn up the fire. Come on and take a leap into your destiny. And come on up, come up, come up with me. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up to the top, won't stop. Now I'm feeling it. Celebrate life, good times all around. I wanna keep it, keep it simple so it's not complicated. And what goes up doesn't have to come down. Oh, it's looking like another sunny Sunday. Good days are here, no, I'm not waiting on one day. Get up, get moving, and come on and see. Because it's time to live a life, a life that's happy and free. Yeah, the world is yours, look a little bit closer. If you want it, come and get it. You can take it over. You can make your tomorrows what you want them to be. You got the power in your hands to shape your history. You gotta take it up a level and go up higher. Put more fuel in the tank and turn up the fire. Come on and take a leap into your destiny. And come on up, come up, come up with me. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up, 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 and up, up, up. We're going up.
Con los Then do the Harlem
Bialik Anna.
Jestem.
Chmura Katarzyna.
Jestem.
Chorożyczewska Patrycja.
Jest.
Faryś Adrianna. Fiore Aleksandra.
Jestem.
Groszek Joanna. Kostelli Bartosz.
Jestem, jestem.
Kosakowski Jakub.
Nie ma.
Zaginął w akcji.
Był.
Król Klaudia.
Jestem.
Macikowski Bartosz.
Jestem.
Jestem. Mączka Dorota.
Nie ma.
Morawska Martyna.
Jestem.
Niedźwiedź Alicja.
Jestem.
Ortaszewski Wiktor.
Emiliryczny i paradoksalnie obecny.
Pawik Piotr.
Oto ja jestem.
Popławski Marcin. Półbrat Tomasz.
O, nie.
Uciekł.
Sabat Maciej.
Jest.
Szemiel Magdalena. Wasiluk Angelika. Wiktor Katarzyna.
Nie ma.
Zamorski Mariusz.
Jestem.
Ziętek Angelika.
Jestem.
Żukrowska Natalia.
Jestem.
Koniec.
Nieobecna. Właśnie.
Kawał na końcu.
Pięciu nie ma. Widziałam, jest tylko
Nie ma pięciu osób. Trudno.
Kawał.
Bywa i tak.
Brak dyscypliny w klasie.
Dziękuję.
Jaka świnka? Moja dycha? Dziękuję.
Najlepsza kicia, najlepsza kicia, aj, aj.
Aj, ero, emocja. Aj, aj. Stalowa rura V sześć. Było ciężko ją wnieść. Stalowa rura V sześć już jest. Z trudem przywieziona, wczoraj zakupiona. Nikt nie powie nam, że jest zła. Materiał to kwasówka, na wysoki połysk. Polerka to fabryczna, jest błysk.
Jestem najlepsza w jeździe, na róże wiesz.
No nie wiem, mała, przekonaj mnie.
Moje gorące uda czynią cuda.
Samo gadanie nie kręci mnie.
Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie.
Stalowa rura V pięćdziesiąt sześć. Tę naprawdę było ciężko po schodach wnieść. Stalowa rura V pięćdziesiąt sześć.
Wow!
W naszym klubie już jest, hej! Szalony klub i scena, swingersi i bajera. Na luzie się rozbiera, najlepsza kicia. Aj, temperatura wrzenia, w powietrzu erochemia, amory i spojrzenia na twarz.
Jestem najlepsza w jeździe, na róże wiesz.
No nie wiem, mała, przekonaj mnie.
Moje gorące uda czynią cuda.
Samo gadanie nie kręci mnie.
Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tak tańczę na róże, uwodzę cię mym wzrokiem, bo jestem najlepsza.
Się wie i taką właśnie lubię cię.
Yeah, yeah, bo to właśnie ja.
Swingersi i bajera, temperatura wrzenia, w powietrzu erochemia, amory i spojrzenia. Najlepsza kicia, najlepsza kicia, najlepsza kicia, aj.
Na twarz? Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Wow! Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tańczy dla mnie na róże i znowu mruga okiem. Jest taka piękna, te oczy głębokie. Tak tańczę na róże, uwodzę cię mym wzrokiem, bo jestem najlepsza.
Ziewnie i taką właśnie lubię cię.
Yeah, yeah, oh, to właśnie ja.
Koniec.